Siemano widzowie, witam serdecznie znowu na kanale PokeLab. Jak wiecie, mamy to, na co wszyscy czekali, czyli Destined Rivals. Kolejny wyczekiwany dodatek. Myślę, że ludzie znowu będą się o niego bić, szarpać, cokolwiek. Mam nadzieję, że nie będzie jak w Ameryce. No ale mniejsza o to. Miejmy nadzieję, że trafimy chase kartę. No i lecimy. Ale jeszcze zanim zaczniemy, krótki przerywnik. Widzowie, chciałbym Was zaprosić również na naszego Discorda, na którym już uzbiera się ponad sto osób. Dwa miesiące, myślę, dobry wynik. Oczywiście mamy tam też giveawaye, różne informacje o Pokemonach, jak i oczywiście względną społeczność. Również wszystkie inne informacje na temat premier i innych rzeczy na sklepie, jak i w świecie Pokemon też są tam opisywane, więc zapraszam. No to co widzowie, przechodzimy do openingu. Powiem tak, jaram się na ten set strasznie, naprawdę, jeden z fajniejszych według mnie ostatnich setów. Prismatic dla mnie to, to śmieć wręcz bym powiedział. E, oczywiście, nawet nie, nie wiem czy widzieliście, otwierałem trzy S P C-ki na live'ie, z Prismatica nie poleciało nic. Miejmy nadzieję, że ten dodatek coś zmieni. No ale dobra, otwórzmy go. E, mam nadzieję, że naprawdę w końcu trafimy chociaż raz tą chase kartę, bo kurczę, nie otworzyliśmy chyba jeszcze ani jednej paczuszki na live albo odcinku, w której byśmy mieli chase kartę. No ale dobra, książeczka nas nie interesuje. E T B wygląda tak, według mnie piękny. Chyba w ogóle jeden z lepszych E T B-ków, jakie wychodzą, jeśli chodzi o grafikę na nich. No ale dobra, <clears throat> zobaczmy, co nam się tutaj trafiło ciekawego. To nam niepotrzebne, może na bok. Klasycznie dziewięć boosterków, jeśli dobrze mówię. Tak, chyba dziewięć. Leci na bok. I gdzie jest nasza karta promo? To jest najważniejsze pytanie w ogóle. Jak koszulki? Koszulki też fajnie wyglądają, ale świetne są z tego S P C K, z Prismatica koszulki. Jak macie opcję, to polecam, polecam się zaopatrzyć, bo jeśli chodzi o kolekcjonowanie, kolekcjonowanie koszulek i tak dalej, fajna sprawa. Dobra, a where is nasze promo? Znając życie, oczywiście zablokowało się. Oczywiście, że tak. Sorry widzowie, mamy i promo Wobbuffeta. Świetnie wygląda to promo. Chyba też jedno z fajniejszych promo ostatnich, mam wrażenie. Yy, dobra, to co? Przechodzimy do openingu, jo? Jeszcze taki szybki news, widzowie. Okazało się, że Uniqlo zrobiło kolekcję z Pokemon. Tutaj macie kilka obrazków. Myślę, że naprawdę fajne koszulki i inne, inne chyba rzeczy też również będą, typu spodenki i bluzy. Miejmy przynajmniej taką nadzieję. Wiem, że na razie są koszulki. Wygląda to fajnie, a szczególnie ta z Umbreonem. Myślę, że dla fanów Umbreona sztos. No ale dobra, przechodzimy do openingu. To otwieramy te paczuszki, nie ma co więcej czekać, myślę. E, miejmy nadzieję, że w końcu nam się coś trafi, naprawdę, bo już długo, długo e, zwlekam z jakimkolwiek dropem. E, niestety E T B-ki już się sprzedały na sklepie. A wait, dla was kodzik. Zobaczmy, co tam poleci. E, e, e. Porygon, e, Porygon był tak irytujący w Pokémon Go, pamiętam. U i Crustle. No niestety, pierwsza paczuszka nic. Zauważyłem zazwyczaj, że jak ta już pierwsza paczuszka nie odda, to potem średnio leci. Ale dajcie znać, czy też tak macie, bo zazwyczaj mam wrażenie, że to jest taka kuźwa przepowiednia wręcz, nie? E, dobra, e, kodzik, sorki, już z przyzwyczajenia z live'ów, że odkładam kodzik do tyłu, żeby nie widać było, ale dobra. E, o, ognista, no zobaczmy. Może będzie jakiś sztosik drop w takim razie.
Nie, Rattata, Jezus Maria. Jak wyszły Pokemony Go, nie? Miałem tak dość, to mi się ciągle spełniło w mojej okolicy, nie? Tragedia był ten Pokemon. Uhohoho, co my tu mamy? Ej, jeden z fajniejszych dropów i to w drugim boosterze, dobrze mówię? Drugi boosterek, ej, powiem tak. Cudowna karta i to jest jedna z tych kart, którą chciałem. Jest prześliczna, naprawdę. Co to jest w ogóle za cudo, ej. Dobra, ja już jestem szczerze szczęśliwy. I jeszcze jakaś S I R-ka to już w ogóle jestem wtedy sz-, w sztosie. Dobra, lecimy dalej. To leci na razie na boczek. Myślę, że oddało bardzo. Yy, albo w sumie może nawet damy sobie od razu folikę i top loader do tego. W ogóle jaki to jest centering dobry w miarę, nie? Tak teraz patrzę. Lekko może do prawej. Tył karty też git w miarę. Dobra, jak na angielskie jest bardzo dobrze. Nie wiem, czy też to zauważyliście, ale jeśli nie wiecie, e, angielskie karty mają o wiele gorszą jakość niż karty japońskie. Dlatego szczerze, jak macie Japońca albo trafiliście jakąś japońską kartę fajną, polecam je od razu sobie wysłać do oceny, bo zazwyczaj to jest w większości przypadków dziesiątka, naprawdę. Nie to co angielskie. No ale dobra, lecimy dalej. Trzecia paczuszka, to co? Dropik od razu. O, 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 w ogóle jak one się dziwnie otwierają te paczki, mam wrażenie. E, kodzik dla widza, klasycznie, łapcie. Lecimy. Pupitar, Misty. W ogóle właśnie, jest event jeszcze, a propos Destined Rivals, z okazji premiery. Stwierdziłem, że zrobimy evencik. E, pierwsza osoba, która trafi jedną z top czterech kart, czyli właśnie Garchomp, Ho-Oh, Moltres e, i co tam jeszcze było? E, Mewtwo, mm, dostanie ode mnie za free po prostu na breaku, break, bo tu mówię o breakach live oczywiście, dostanie za free e, karty z, Jezu, karty, boosterki z Crimson Haze'a albo z Glory of the Team Rocket, jedna z tych dwóch do wyboru, kto będzie chciał i albo sobie otworzycie dalej na live'ie, na live'ie breaku live, albo po prostu wyślę wam do domu razem z dropem. Łapcie kodzik. Więc zapraszam, pierwszy live'ik będzie w sumie dzisiaj, jeśli to oglądacie, to jest dzisiaj, e, chyba trzeciego czerwca, tak, trzeciego czerwca, tak, trzeciego czerwca o osiemnastej, więc zapraszam strasznie serdecznie, bo powiem wam tak, robimy to dwa miesiące, a mam wrażenie, że naprawdę fajnie się rozrośliśmy, e, w te dwa miechy. Oczywiście zapraszam też na Discorda, jak wcześniej już była wstawka, macie link w opisie, robimy tam giveaway, aktualnie w sumie chyba trwa giveaway na Zenpack, e, chiński, ponieważ wbiliśmy w końcu pięćset subów. Ale no tak, e, oczywiście jest to też dzięki wam. Bez kitu, gdyby nie wy, PokeLab by nie istniał, taka jest prawda. Łapcie kodzik, energia nam niepotrzebna, lecimy z dalszą <clears throat> paczuszką. Nossepassi. <clears throat> Huntail, Nidoqueen. U, i jest i pierwszy jeksik, Persian. Ech, Persian mnie jakoś średnio interesuje, szczerze. Dobra, te karty weźmy, odłóżmy na bok, bo to nam zaśmieca tylko. No i mam jeszcze cztery paczki.
Szczerze? Szczerze. Moltresa bym chciał. Jeden z fajniejszych według mnie poksów, e, z tego setu, w sensie kart. Łapcie kodzik. E, nie wiem czemu, po prostu jakoś mi najbardziej przypadł do gustu, może dlatego, że też jedną z moich ulubionych kart P S A jest ta karta promo, e, z Hidden Fatesa, te wiecie, legendarne ptaki w takiej mozaice. Mm, szczerze jest to moja chyba jedna z pierwszych w ogóle kart P S A, jakie miałem, ale no ona jest cudowna, pewnie też wam gdzieś się tutaj wyja-, pojawi na, na tym, e, na ekranie. E, I szczerze chyba jej nigdy nie sprzedam, nawet jakbym nie wiadomo ile kosztowała. Kodzik. To będę ją trzymał w kolekcji, no bo to jest dla mnie dzieło sztuki. E, więc no, dajcie oczywiście znać też w komentarzu, co wy sądzicie o kartach P S A, e, i czy lubicie w ogóle zbierać slaby, czy nie, bo dla mnie slaby to jest chyba najlepsza rzecz, e, dla kolekcjonerów. Mankey, Dottler i Gyarados. Powiem wam tak, chciałbym jakąś fajną kartę Gyaradosa, żeby powstała, e, S I R najlepiej. No ale jakoś się nie śpieszą chyba z tym, mam wrażenie, ponieważ dawno nie widziałem żadnej fajnej karty Gyaradosa, albo jakby Shiny Gyarados jeszcze zrobili. Boże, byłoby cudownie. Łapcie kodzik, widzowie. <clears throat> E, myślałem jeszcze o tym, żeby zrobić, mm, jak to się mówi, takie szybkie filmiki, myślę, podsumowujące rynek, takie dosłownie z jakichś newsów, e, tak raz w tygodniu, pięć minut pewnie filmik by trwał, myślę coś takiego. I dajcie znać oczywiście, czy też byście chcieli coś takiego obejrzeć. Myślę, że fajne, bo ostatnio, em, taki w sumie dłuższy odcinek o rynku zrobił no, najwięcej wyświetleń na całym kanale, za co bardzo Wam dziękuję. I się zastanawiałem, co w sumie wywołało to i obstawiam, że może właśnie, mm, o tym rynku mówienie, em, tak zadziałało, więc zobaczymy. No ale dobra, lecimy dalej. Nidorina, Team Rocket Factory. W ogóle właśnie na live wydropiliśmy full arta Team Rocket. Y, identycznie pasował czap, moja czapka pasowała do jego karty, więc śmiesznie. <clears throat> No i co jest? Samo holo. Last Pack Magic, miejmy nadzieję, że nam się trafi. No bo przydałoby się. No nie oszukujmy się, ileż można. Aj, tyle, tyle już paczuszek bez żadnego mocnego dropa, bez S I R-ki, naprawdę. Ale dobra, chociaż jest ta Misty, prawda? Macie kodzik, widzowie, lecimy. Ostatnia paczuszka. A to sobie otworzymy w inny sposób, bardziej na szybko. <clears throat> Arbok, Gym, rewersik, rewersik i czy coś się stanie tutaj, czy coś będzie, miejmy nadzieję. Ach, Blaziken i ognista energia. Czyli klasycznie jak to E T B-ki. Powiem tak, widzowie. Zauważyłem taką zależność, że E T B-ki bez kitu, e, dropią średnio, bez, no, kurczę, jedna karta, jeden full arcik, em, czy jak to tam ktoś lubi nazwać. Ja po prostu każdą kartę z dropem nazywam full arcik, bo jest na całej karcie. Tak mi jest prościej, łatwiej. No ale cóż, no nic chyba nie zrobimy, no. Bardziej oddają booster boxy zdecydowanie i już chyba lepiej kupować, y, puste, Jezu, puste, nie puste, y, booster boxy, tylko te, Jezu, paczki po prostu zwykłe, boosterki.
Więc no, myślę, że to zdecydowanie luźne boosterki albo właśnie booster boxy o wiele lepszy wybór niż E T B. No chyba że ktoś zaczyna przygodę z boxami, więc wtedy E T B spoko jak najbardziej. No bo bez kitu na te dziewięć paczuszek to, to dropi tak średnio zazwyczaj, mam wrażenie. Przynajmniej mi nie oddaje, może wam oddaje. Więc zdecydowanie cały booster boxik albo po prostu luźne paczki jest najlepsze, myślę, wyjście. A najlepiej to jeszcze sleeved boostery, nie? No ale cóż, dziękuję wam, widzowie. Mamy dropa, którego chcieliśmy, chociaż tyle. No i co? Zapraszam do następnego odcinka, no i zapraszam na live'y. Pierwszy jest we wtorek o osiemnastej w tym tygodniu, drugi w środę, więc lecimy dalej. Dziękuję Ci bardzo, widzu, za oglądanie. Myślę, że się spodobało. Będziemy robić o wiele częściej, myślę, takie filmiki, bo ostatnio trochę tego przystopowało przez te live'y i, i nowości, które się pojawiają na stronie i na live'ach. Więc dziękuję, jeśli obejrzałeś cały film. Zarzuć oczywiście lajka, zarzuć suba. Zapraszam również na stronę PokeLab, masz tutaj w opisie. No i zapraszam jeszcze raz Cię na Discorda. Miejmy nadzieję, że stworzymy community jak największe i będzie cudownie. Dziękuję i do zobaczenia.